Bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku, dzisiaj będą dwa odcinki, jeden związany ze mną, a drugi trochę też z Patrykiem. Czyli tak, pierwszy to będzie związany z moimi związkami, a drugi związany z operacją mamy Patryka, ale po kolei. Chciałam trochę opowiedzieć o moich związkach. Nie udawały się. Nie pamiętam też dlaczego, który był pierwszy. Mi się wydaje, że pierwszym moim związkiem to był związek z Hubertem. Po prostu z Hubertem Lewandowskim. Po prostu chciałam już mieć kogoś, bo źle się czułam, że inne dziewczyny mają, a ja jestem taka singielka i po prostu już po prostu pragnęłam kogoś mieć i szukałam na siłę. Byłam z nim chyba 4 tygodnie, jeśli się nie mylę. Fajnie było, tak mi się wydaje. Ale też się całowaliśmy, ale on jak przy całowaniu to on się ślinił. Więc to nie było dobre. Zerwaliśmy, bo mama go wystraszyła policją. Kolejny, nie będę tak mówiła po kolei kto po kim był, bo też nie pamiętam niektórych osób. Tych osób, co będę pamiętała, to wam powiem. I tyle. Kolejny to będzie po Hubercie był chyba Damian Lubański. Też fajnie było, ale mama go wystraszyła i zerwał ze mną. No, z Hubertem nie doszło do tego, co z Damianem, więc no cóż, zrobiłam błąd, nie jestem już dziewicą.
Później po Damianie byłam chyba z Adrianem. Boże, przepraszam was. Wyciszę na chwilę dźwięki w telefonie. I z Adamem Blochsikorą, jeśli się nie mylę. Fajnie było. Nie wiem, dlaczego zerwali. Nie pamiętam, dlaczego zerwaliśmy. Później byłam też z Rafałem Brodnickim. Z nim zerwałam dlatego, że nie chciał przestać pić i palić. I co jeszcze? To tam jeszcze był? Byłam z Czesiem, też nie chciał w jednej temacie mi pomóc. Co jeszcze? Byłam z Grzegorzem Dałuszkiewiczem. Jak chciałam wrócić do Jurka, to wyzwał mnie od dziwek, od szmat. Ja też wam to puszczę, bo mam to. Momencik, tylko wejdę na moje już nieistniejące konto. Nie wiem, czy będzie słychać.
Ja tylko ci tylko tyle powiem, jesteś koło kurwy szmaty jeszcze dziwki chodzącej. Kurwa, ze mną się nie odkochałaś jeszcze, a już kurwa innego szukasz. Jesteś kawał kurwy, a nie kobiety. Ci żebyś kurwa zdechła szmato na żółte oczy kurwa kłamiesz, wiesz? Jesteś kurwa dla mnie tragiczną kobietą. Ja cię nawet kurwa nie chcę znać, ja cię blokuję wszędzie. Ja dzwonię dzisiaj nawet do narcyza i powiem, jak się zachowujesz, bo to jesteś naprawdę niepatologiczna kobieta kurwa do życia. Jesteś koło kurwy szmato chyba.
I to był, jeśli słyszeliście, to był głos Grzegorza Dałuszkiewicza. Później byłam też raz z Jurkiem, ale on mnie zdradzał, więc też z nim zerwałam. Byłam z Patrykiem Dudką. On też mnie zdradzał, ale to 6 razy i później też wysyłał swoje rzeczy. Jaki był, to też spróbuję podesłać wam link, więc jaki był Patryk. To tam jeszcze był taki adwokat z Biko, 3 miesiące byłam z nim. Też okłamywał mnie i wyłudził ode mnie PESEL. Byłam jeszcze z takim Tapczakiem 3 miesiące. Też mi się nie udało. I też nie mówię tylko, z kim byłam, ale takich problemów, co się stało, że z nimi nie jestem, to nie mówię, bo nie pamiętam. Chyba to byli wszyscy. A i byłam z takim hakerem, który znowu do mnie napisał. Z Mateuszem Staszynem też byłam. Przez głupie Kinder Bueno się rozstaliśmy. Byłam jeszcze z Adrianem Mielczarkiem. Też nie pamiętam, dlaczego zerwaliśmy. Byłam jeszcze z Sylwestrem Jurką, ale przez zazdrość jego to się rozstaliśmy. Jaki on był? Nie mamy już tych głosówek, a szkoda, bo by się też przydało do filmiku, ale trudno.
Byłam jeszcze z takim, o Boże, Patryk też go zna. Jak mi się przypomni, jest do tego filmik, jaki był. Tego kogoś, kogo nie pamiętam, to dam wam filmik. Dam wam link do filmiku, bo wyleciało mi z głowy. To jeszcze mi się wydaje, że to by byli wszyscy chłopacy, których miałam w życiu, o których pamiętam tak za dzieciaka, to tak nie mówię, ale od tego bardziej, jak byłam bardziej dorosła. Więc mi się wydaje, że a z Gitsem też byłam, ale nie wyszło, bo był zboczony. Chyba to by było na tyle. A, jeszcze jedno mi się przypomniało. Byłam z Damianem Makosem. Dwa razy, dwa razy dziś, w tym roku też mu dałam szansę, ale się przeliczyłam. Co jeszcze? A, i jeszcze byłam z Markiem Mileniukiem, ale też stał się zboczony. To by byli chyba wszyscy. Więc do usłyszenia za kilka minut na kolejnym filmiku.